Wyjazd Żagle Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego to projekt, który realizuje Fundacja Pro Polonia razem z Uniwersytetem, z samorządem studentów i z samorządem doktorantów UKSW.
Bardzo się cieszę, że ten wyjazd na łódki zdał swój egzamin, że rzeczywiście, tak jak obserwujemy dzisiaj wszystkich uczestników, wszyscy są bardzo zadowoleni, zarówno studenci, doktoranci, jak również pracownicy Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego.
Ten wyjazd to była świetna integracja, jakby było bardzo dużo okazji do wspólnego poznawania się, spędzenia razem czasu. Dzięki temu mogliśmy poznać też osoby nie tylko z kierunków, z którymi jakby na co dzień mamy do czynienia, tylko osoby z różnych wydziałów, z kampusów innych. No i spędzić po prostu cudownie ten czas i trochę odpocząć przed sesją.
Taki wyjazd jest bardzo potrzebny nie tylko dla społeczności studentów, ale też dla pracowników. Jest to bardzo ważne, żeby pokazać tym młodym ludziom, jak można się bawić, jak można przy okazji też zwiedzać. Pracownicy mogą też patrzeć, jak społeczność studencka zmienia się, ale jednak wartości pozostają te same.
Większość uczestników, dla nich to był pierwszy raz na żaglach, ale dzięki temu, że mieliśmy wszystko bardzo ładnie zorganizowane i mieliśmy wykwalifikowaną kadrę instruktorską, wszystko przebiegło w bardzo bezpieczny i przyjazny sposób. Uczestnicy mogli się dużo nauczyć od swoich sterników. Dużo, dużo, dużo z nich myśli o tym, żeby kontynuować dalej swoją przygodę z żaglami, żeby szkolić się może na żeglarza jachtowego, a może nawet na sternika morskiego.
Zwycięzcą regat w ramach żagli Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego została Łódź Dziekanów!
Najbardziej inspirujące i zadowalające dla nas jest to, że po raz kolejny pokazaliśmy, że samorząd doktorancki i samorząd studencki mogą współdziałać razem, co jest piękną próbą konsolidacji tych dwóch środowisk. A dodatek w postaci pracowników naszego uniwersytetu to już taka piękna wisienka na torcie pokazująca, jak cudowną społeczność akademicką tworzy Uniwersytet Kardynała Stefana Wyszyńskiego.